Niechże ilustracją do tego będzie Karol Wojtyła. My teraz ze studentami przygotowujemy takie jedne z naszych zakręconych rekolekcji w mieście o naśladowaniu Karola Wojtyły naprawdę. No więc wyszukaliśmy z jego życia parę ciekawych rzeczy, myśląc tak. Wielki papież, taki pomnik, taki wielki. Podziwiamy go. Ale jak to się stało, że stał się wielki? Jaką drogę przeszedł? Co robił kiedyś, że potem stał się wielki? Powiem szczerze, że tych wypowiedzi o wielkim papieżu, tych pomników jest tak dużo, że tam już nie ma człowieka, więc zobaczmy, co było na początku. Na przykład, kiedy chodził do szkoły, to sam mówi o tym i pisze, mówił o tym i pisał, że przed lekcjami szedł do kaplicy Matki Bożej Nieustającej Pomocy i po szkole tak samo tam szedł się modlić. Ale może bliższe nam przynajmniej geograficznie doświadczenie, kiedy pracował w pobliskim Solwaju, to gdy wybijała 12 godzina w południe, miał taki zwyczaj, że na przykład szedł z dwoma wiadrami, w których było wapno na takim nosidle, zdejmował te wiadra, to nosidło, padał na kolana i modlił się tam, gdzie stał. Odmawiał Anioł Pański. Albo też, kiedy wieczorami byli w pakamerze i była północ, 12, klękał i modlił się. Nie wszyscy byli mu życzliwi i niektórzy robotnicy rzucali w niego papierkami, jakimiś gałganami, różnymi przedmiotami. On był tak skupiony na modlitwie, że w ogóle na to nie reagował. Co więcej, kiedy wstawał, nie miał do nikogo pretensji. Karol Wojtyła, kiedy jeden z jego przyjaciół z lat szkolnych opisuje, kiedy wracał ze szkoły, a razem się często uczyli, to zaraz właściwie po szkole brał się za odrabianie lekcji. Robił to tak, że po kolei odrabiał wszystkie zadania domowe i tam nie wydziwiał, czy coś mu się podobało albo nie. Potem robił powtórkę ostatniej lekcji i jeszcze sobie układał materiał. Tak jak teraz się uczy w ogóle najlepszych technik zapamiętywania. On to jakoś miał.
Ów kolega mówi, że kiedy przerabiali jakiś przedmiot, wtedy Karol na chwilę wychodził z pokoju do sąsiedniego pokoju i po jakimś czasie wracał. Pewnego razu drzwi były niedomknięte, on tak zerknął i w tej chwili między jednym a drugim przedmiotem Karol Wojtyła klęczał i modlił się. Mały chłopak. Tak się też działo przez całe jego studia, jak tylko mógł, między zajęciami szedł, po prostu się modlił. Myślę, że kiedy patrzy się na taką praktykę, nawet w tym wymiarze szkolnym, tą solidność, to można zrozumieć, że jak ktoś tak solidne buduje fundamenty, to pewnie na tym postawi wielki wieżowiec. Jak ktoś takimi praktykami religijnymi układał się, czyż nie jest to podstawa do wielkości duchowej? Takich i tego typu historii naprawdę w jego życiu jest dużo i byśmy w ogóle nie wpadli na to, że tak wielki pomnik mógł po prostu klękać prawie że na ulicy i modlić się Anioł Pański. Ale tak było. Po prostu należy powiedzieć, trening czyni mistrza. Trening czyni mistrza. Ten, kto praktykuje swoją wiarę, ten w wierze znajdzie nadzieję na wieczność, bo to, jak praktykuję dzisiaj, będzie sposobem mojego życia w wieczności. Po prostu tyle. W encyklice, którą cytowałem, jest owo zdanie, które jest mottem całych tych rekolekcji. Brzmi ono tak. Czyż patrząc na współczesne dzieje nie przychodzi nam stwierdzić, że nie uda się stworzyć pozytywnego porządku świata tam, gdzie dziczeją dusze? O co chodzi? Może jeszcze jeden obraz. Wyobraźmy sobie rodzinę i dziecko. Rodzice często mówią dziecku: kocham cię. Piękna deklaracja. W praktyce jednak mamie się nie za bardzo chce zadbać o to, żeby dziecko miało przygotowane jedzenie i żeby też zjadło. Ojciec mówi: kocham cię, ale tak długo pracuje, że go nie ma. I dziecko właściwie cały czas zostaje samo. Ma wybór, włącza telewizję kiedy chce, włącza komputer kiedy chce.
Myślę, że łatwo sobie możemy wyobrazić zdziczenie tego dziecka. Nie poradzi sobie ze swoimi emocjami. Prawdopodobnie podejmie masę złych decyzji. Wpląta się w różne niewłaściwe rzeczy. Tak właśnie dzieje się z naszą duszą. Tak właśnie dzieje się z naszą duszą. Jeśli nasza dusza nie praktykuje, to w cały świat się rozwala. Powiem wam, że mam takich przyjaciół w Stanach, w Chicago, bardzo fajnych ludzi, biznesu jak najbardziej. Przyjeżdżam w końcu nie tak często tam do Stanów, umawiam się z nimi. No więc spotykamy się i mija 1,5 czy 2 godziny czasu. Nie widzieliśmy się kilka miesięcy. A ojciec mówi, wiesz co, no miałem właśnie dla ciebie 2 godziny czasu, bo teraz jestem zajęty. Mój syn ma mecz koszykówki i chce na nim być. Ja mówię, no nie ma problemu. Ja rozumiem. Widzę, jak oni bardzo pielęgnują to, aby ich dzieci nie zdziczały. Żeby być z nimi w ważnych momentach. Nawet za cenę tego, że mniej spędziliśmy czasu, nie o wszystkim porozmawialiśmy. Zupełnie się nie obrażam. Praktykują.